I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want To know.
Cześć, cześć! Witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Ja mam na imię Jagoda i bardzo, bardzo lubię haftować. Przed Wami jest taki zbiór wszystkich rzeczy, może nie wszystkich, bo bombki mam gdzieś też pochowane i dużo ich sprzedałam. Ale tutaj widzicie, do czego wykorzystałam haft, a nie jest to związane de facto z obrazami, które oprawiamy w ramkę i wieszamy na ścianie. Czyli tutaj są takie przykładowe rzeczy, do których możecie wykorzystać haft krzyżykowy. Czyli nie same obrazy, można robić też mniejsze rzeczy. I ten filmik chciałam tak poświęcić osobno właśnie takim rzeczom, które moż-, do których można wykorzystać haft krzyżykowy. Obrazów mam już bardzo, bardzo dużo. Jak zaczynałam swoją przygodę z haftem, to haftowałam wyłącznie obrazy i jak mogliście zobaczyć na początku filmiku, wrzuciłam Wam prawie wszystkie obrazy, które wykonałam haftem krzyżykowym. Troszeczkę też bawiłam się w mozaikę diamentową, ale to tam mm, zrobiłam kilka obrazów i stwierdziłam, że lepiej pasuje mi haft krzyżykowy, że będę mu wierna i chcę się bardziej skoncentrować na jednym typie, chociaż ostatnio też próbowałam swoich sił z haftem koralikowym, ale to już jest zbliżone właśnie do haftu krzyżyk-, krzyżykowego. I jeszcze zanim się wypowiem na temat tych rzeczy, które tutaj są, przy okazji pokazuję Wam jeszcze mojego storczyka, który puścił dwa pędy. Jeden pęd jest puszczony z keika, dwa pędy kwiatowe i jeden właściwie też z tej odnóżki, z której jest keik. Ja go dzisiaj podlałam. Jest taki bardzo ładny. Nie wiem czego tutaj, żebym tu nic nie uszkodziła. Tak pięknie wygląda. Śliczne małe kwiatki. Dużo mi teraz storczyków kwitnie. Więc to jest moja druga miłość. Też często Wam o tym mówię. Ale też postanowiłam nagrać taki filmik troszeczkę inny, bo z haftowaniem ostatnio idzie mi słabo. Ten tydzień to nie wiem, bardzo słabo, po prostu nie miałam czasu, były problemy z autem, z dojazdem do pracy. Jakoś nie miałam popołudniami siły, więc tylko wieczorem przy Marysi, jak Marysia usypiała, to haftowałam. A tak pomyślałam, że zrobię taki jakby zbiorczy filmik o tym, co można wykonać właśnie haftem krzyżykowym.
I moimi pierwszymi jakby rzeczami, które wykonywałam, jak już poszłam na studia, to były właśnie bombki i jajeczka. Ja nagrywałam filmiki osobno, jeżeli chodzi o bombki, o jajeczka, jak je robić i tak dalej, a teraz Wam tylko pokazuję. Czyli możemy wykorzystać małe hafty do właśnie dekorowania styropianowych jaj lub kulek. Tej bombki Wam nie pokazywałam jeszcze, bo większość mam schowane właśnie w piwnicy i czeka na święta. Ale z racji, że to jest taka, ta bombka jest ogromna, bo ona chyba ma piętnaście centymetrów średnicy, w związku z tym, że tutaj jest motyw kwiatowy, ja ją po prostu trzymam jako taką dekorację, można powiedzieć całoroczną. Nie pokazywałam, jakoś nie było okazji, ale wy-, wykonywałam już, pokazywałam film, jak wykonuję takie bombki. Użyłam do tego tasiemek, jakichś koralików, dodatków i tutaj jest kanwa taka błyszcząca ze złotą niteczką. Wzór z internetu, z Pinterestu, można cokolwiek wyhaftować. Obrobiłam wstążeczką, nie ma kokardki, ponieważ ona jest za duża i nie wiem, czy będę ją dawała na stojak na bliżej świąt, czy po prostu będzie sobie tak stała. Tu mogłabym coś poprawić. Ale jak postawię, to tak wygląda. Czyli co? Wyhaftowałam trzy elementy takie same i po prostu nakleiłam je na kulę styropianową. Więc to jest jeden ze sposobów wykorzystania haftu krzyżykowego, inny niż obraz. I też w slaj-, jednym slajdzie chyba Wam albo wrzucę, albo jeszcze nie wiem, bo robiłam takie kolaże, jak te bombki wyglądają. Różnej wielkości można robić. Ja zaczynałam chyba ośmiocentymetrowe największe, najmniejsze, dziesięciocentymetrowe, dwunasto i ta jest chyba moją największą. Co prawda sam haft jak sam haft, wiadomo, długo się robi, ale na przykład wykonanie może nie tej, ale takiej mniejszej bombki, powiedzmy dziesięć centymetrów. Jeżeli wzór jest, jest jakiś bardzo pracochłonny, to ja potrafiłam jedną taką bombkę robić przez tydzień. Jeżeli miałam jakiś bardzo trudny wzór, czy jakiegoś Mikołaja gwiazdeczki. Więc no, wykonanie takiej bombki jest naprawdę bardzo czasochłonne. Więc to jest jedna z rzeczy, którą możecie też, do której możecie wykorzystać haft krzyżykowy.
No i tak samo y, jajeczka. Jajeczka też już Wam pokazywałam. Tak samo wyhaftujemy na materiale i naklejamy na styropianową bazę. Kolejną rzeczą, jaką, jakie zaczęłam wykonywać, to były zakładki. Tu jest moja pierwsza zakładka. Niestety Marysia mi tu urwała pomponik, bo był tu pomponik, ona się bawiła. Wykorzystałam filc, ta zakładka jest wykonana na kanwie plastikowej. Tutaj mam drugą, którą też dosyć niedawno Wam pokazywałam. I to ona jest podklejona materiałem. Ma taki wisiorek koralikowy. Właściwie z takim haftem to <laughs> można robić wszystko. Można robić magnesy na lodówkę, można robić breloki. Jeżeli chodzi o takie bardziej, jeżeli chcecie jednak bardzo oprawiać w ramkę, na przykład jakiś haft, to można wykonać metryczkę z okazji urodzin dziecka albo jakieś, jakąś pamiątkę komunijną, ślubną. Naprawdę bardzo dużo jest y, rzeczy, do których możecie ten haft wykorzystać. Robiłam też poduszeczki na igły, dosyć powszechne wykorzystanie haftu krzyżykowego. Tu mam taką trudniejszą, którą, do, na którą trzeba było więcej czasu poświęcić. Ona też tu ma koraliki. Akurat pasuje do tego mojego storczyka, którego teraz widzicie kolorystycznie. Takie kwadratowe, łatwiejsze poduszki obszywane na maszynie, czyli połączenie haftu krzyżykowego z szyciem maszynowym. I tu jest też kolejna poduszeczka. Czyli jak robicie jakieś małe wzorki, które się Wam podobają, a nie wiecie, co z nimi zrobić, to można właśnie zrobić taką, takie poduszeczki i one też fajnie wyglądają, na przykład przy maszynie do szycia. Można sobie szpilki powbijać, jakieś piny, jeżeli ktoś lubi takie rzeczy. Na przykład tutaj mamy takie jajko na sklejce, czyli haft krzyżykowy na sklejce. Też jest to jakiś pomysł. Wyhaftowałam też etui do telefonu. Co prawda, jak je zakładam, to jest dosyć grubo. Musiałabym mieć inną, tą plastikową, ten plastikowy jakby ochraniacz. Ale wyhaftowałam, sprawdziłam, fajny wzorek, więc też można sobie pomyśleć i taką dekorację telefonu własnoręcznie zrobić. Wykonałam też kilka zawieszek. Jedna jest właśnie taka wielkanocna i też kilka zrobiłam świąteczn-, świątecznych na Boże Narodzenie, czyli też na kanwie plastikowej podklejone filcem. Też można coś takiego zrobić.
No i jakiś czas temu też spróbowałam swoich sił z haftem koralikowym. Też na takiej sklejce. Haft koralikowy można też um, uży-, używać na przykład na ubraniach. Haft krzyżykowy też można. Teraz na Instagramie często widzę jakieś ukraińskie takie ładne koszule haftowane właśnie haftem krzyżykowym. Piękne sukienki, spódnice, bluzki, także naprawdę ręcznych rzeczy można bardzo dużo zrobić i to jest piękne, czasochłonne, ale takie nasze, nasze polskie też, bo my też mamy stroje ludowe, nie tylko te koszule ukraińskie, ale ostatnio mi się te koszule bardzo podobały i też jak byłam na jarmarku w Gdańsku, to też kupiłam taką haftowaną koszulę, ale nie haftem krzyżykowym, tylko troszeczkę inną. Dobra, to odkładam. Jeszcze nie miałam okazji jej założyć. Myślałam, że założę na piętnastego sierpnia, ale jakoś nie założyłam. Marysi też kupiłam, a Marysia już miała na sobie taką haftowaną koszulę. Można wyhaft-, dohaftować coś do ręczników dla dzieci, można wyhaftować gdzieś tam imię, jakieś plecaki, torebki. O, też na jarmarku widziałam haftowaną torebkę. No i ja jeszcze zrobiłam, o właśnie, jeszcze zapomniałam o tym. To kiedyś był zestaw od Coricamo, czyli można wyhaftować kartkę. Ja tu akurat mam kartkę walentynkową, tu jest taka baza. Ja nawet tego nie zaklejałam, tylko po prostu tak włożyłam. Także można robić kartki świąteczne, wielkanocne, no co jakieś urodzinowe, co Wam tylko w duszy gra. No i ostatnią rzeczą, jaką też wykonałam, to jest torba na projekty połączona z haftem krzyżykowym, czyli miałam dwa małe obrazki i zmieniłam troszeczkę projekt torby, bo ja wcześniej uszyłam tych toreb troszeczkę. I tutaj mamy tą taką folię P C V. Od spodu już jest inny materiał. Też pokazywałam w jednym z filmów, jak ja to wykonałam. Oj, teraz będzie mi uciekała ta moja bombka. O, może chcę na siebie zwrócić uwagę, dlatego mi się tutaj <laughs> zaczyna turlać. No i taką torbę. Można też zrobić taką torbę, nie wiem, na zakupy. Chociaż wtedy bym nie polecała jasnego tła, bo mogłaby się przybrudzić, ale jakieś tam na in-, torby na inne okazje. No, jest bardzo dużo rzeczy, do których możecie wykorzystać haft krzyżykowy.
Ja właściwie odkąd prowadzę kanał, może też trochę wcześniej, bo haftowałam bombki i jajka, ja to robiłam, że tak powiem, na sprzedaż. Też chciałam sobie na tym troszeczkę dorobić. To nie były jakieś kokosy i jeżeli chciałam, jeżeli chciałam tych bombek zrobić dużo, to po prostu w wakacje siedziałam i haftowałam małe wzorki, czyli od stycznia do, nie wiem, czerwca robiłam obrazy, a od czerwca do października, listopada robiłam wzorki na bombki, a później w listopadzie to wszystko sklejałam. Czyli jednego wieczoru na przykład po pracy potrafiłam skleić takie cztery bombki. No i to wtedy sprzedawałam, żeby chociaż na materiały mi się zwróciło, ewentualnie na nici do nowych obrazów. I tak to wyglądało. No teraz to robiłam poduszeczki na igłę, tą, tą torbę, z której jestem bardzo zadowolona. I tu chowam projekty. No i dalej haftuję, <laughs> wiadomo, obrazy, bo bez tego ani rusz. Mam po prostu tak, że no muszę, muszę, chcę, że chcę haftować. Ja to bardzo lubię, to mnie odpręża, wycisza, uspokaja. No i po prostu dla mnie to jest taka nagroda, jeżeli ja przychodzę do pracy, ogarnę sobie w domu, zrobię obiad i mam tą chwilę, chociaż te, nie wiem, trzydzieści pięćdziesiąt krzyżyków, żeby zrobić, bo teraz to tak wygląda, że robię, czasami nawet nie zaznaczam w sadze, jeżeli tam zrobię te trzydzieści krzyżyków i po prostu następnego dnia jak zrobię więcej, to wtedy to zaznaczam. No bo no co, jak nie mam jak, nie mam po prostu czasu, czy coś się z takiego stanie, że nie mam chęci, no to wiadomo, nie haftuję na siłę. Ale i tak większość, większość czasu w miesiącu ten haft jednak dominuje. Dziś też troszeczkę pohaftowałam, dziś jest sobota, ale też nie za dużo, bo mam <laughs> teraz przygotowania Marysi do żłobka, bo w piątek już idzie do, do żłobka, więc szykuję jej ubranka, jakieś tam rzeczy dokupuję i też jej dużo tłumaczę. Też mamy teraz akcję odzwyczajenia od pieluch, więc tylko latam z mopem i zbieram z podłogi. I jakoś ciężko to nam idzie. Wątpię, żeby się udało do piątku ją nauczyć. Wiadomo, już wcześniej była sadzana, codziennie właściwie jest sadzana, ale to jest dla mnie jeden z cięższych tematów. Wszystko tak idzie jakoś z jedzeniem, z ubieraniem nawet się idzie tak jakby po maśle, a tu jest w tym najgorszy dla mnie. No dla mnie to jest no, ciężka <laughs> sprawa do ogarnięcia. Nie wiem, jak to jeszcze wytłumaczyć, ale no próbuję. Może się uda za niedługo.
I co jeszcze? Do czego jeszcze można ten... Może Wy macie jeszcze jakieś pomysły, do czego wykorzystujecie haft krzyżykowy? Może ja się czymś zainspiruję. Zakładek do książek raczej nie będę już dla siebie robiła, bo w związku z tym, że haftuję, to mam mało czasu na czytanie książek i właściwie czytam tylko jak mam napisać recenzję do klubu twórczych mam. A tak to przeważnie siedzę z igłą i haftuję. O metryczkach mówiłam, o pamiątkach różnych mówiłam, o kartkach mówiłam, bombki, jajka, poduszeczki, torby, wykorzystanie haftu na ubraniach. No i chyba tyle na ręczniczkach jakiś. Kiedyś mi się jeszcze marzyła maszyna, taka hafciarka, która by haftowała różne wzory i wtedy by można było to poszywać, jakieś fajne koszulki z napisami i tak dalej. Nawet tą maszynę kupiłam na Allegro, ale pani, gdy ją pakowała, upuściła ją. No i niestety nie doszło do transakcji, po prostu się wycofała, bo się bała, że, że ta maszyna się zepsuła, nie chciała jej już nawet sprawdzać, no oddała pieniążki, bo już się bałam, że pieniędzy nie odzyskam. No i nie mam tej maszyny, ale tak mi się marzy, może kiedyś taką sobie zakupię. A na razie to ręcznie po prostu będę coś tworzyła. Mam jeszcze w zanadrzu do zrobienia jedną poduszeczkę, mam do niej kupiony zestaw. A tak to raczej obrazki na ścianę, na ścianę albo do szuflady w większości. Więc tyle Wam chciałam powiedzieć. Dziś nic z samego haftowania nie będzie, bo ponieważ muszę troszeczkę nadrobić i żeby Wam coś pokazać, to muszę coś wyhaftować, a właśnie ten tydzień jest taki mało twórczy krzyżykowo, ale może dziś jeszcze wieczorem coś dodziergam. Jutro mam też całą niedzielę, w cudzysłowie całą niedzielę. Chyba że mąż przyjedzie wcześniej, bo je, nie ma go akurat i pobawi się z Marysią. Ale tak ona teraz siedzi w pokoju, bawi się ciastoliną. U mnie ciastolina to jest fenomen. Koraliki, ciastolina i mazaczki, kredki, ołówki. Uwielbiam malować, rysować. Dobrze, że potrafi się zająć i mi tutaj nie przychodzi, nie przeszkadza. Ostatnio też przestały ją interesować moje nitki, moje igły, moje rzeczy, które używam do haftu. Jakoś teraz mi tego nie dotyka, nie nosi. I zobaczymy, jak to dalej będzie szło. Jeszcze raz może Wam pokażę tą bombeczkę, która się tak turlała i chciała zwrócić na siebie uwagę. No ona jest taka, ładnie mi wyszła, jestem z niej zadowolona.
No, także, także tak to wszystko wygląda. Piszcie w komentarzach, co sądzicie. E, czy to był ciekawy temat na filmik, taki z-, zbiorczy z tym wszystkim, co można zrobić z haftu krzyżykowego. Czy Wam się podobał? I koniecznie napiszcie mi, co, co Wy robicie, jakie rzeczy wykonujecie, połączone może, jakieś techniki mieszane, haft krzyżykowy i coś. Chętnie zobaczę. Chętnie poczytam, <laughs> właściwie nie zobaczę. Też niedawno ukazał się nowy kanał, ale teraz Wam nie powiem nazwy, bo <laughs> zapomniałam. Nie wiem, czy to coś z motylami, jakaś nazwa, nie pamiętam, ale oznaczę Wam pod tym filmikiem nowy kanał, także zajrzyjcie koniecznie. Tam em, dziewczyna właściwie tylko będzie haftowała, powiedziała, że nie będzie tam robiła jakichś tutoriali i, i wiadomo, jakichś innych rzeczy i po prostu jak ktoś lubi haftować y, i patrzeć, jak haftuje inna osoba, tak, to myślę, że taki kanał się spodoba, także polecam. W opisie dam nazwę tego kanału, bo przepraszam, teraz nie <laughs> pamiętam. Zawsze jak chcę coś powiedzieć, to akurat w tym momencie zapominam co, szczególnie nazwy, nazwiska i tak dalej, to mi jakoś umyka. Ale to nic, oznaczę. Mam nadzieję, że koleżanka po, po fachu będzie zadowolona. Także subskrybujcie, niech dziewczyna się rozwija, niech nagrywa, bo ja, ja oczywiście oglądam, żeby nie było. Ja oglądam praktycznie każdą hafciarkę w wolnej chwili, szczególnie haftuję kanwę z nadrukiem i mogę używać telefonu. Także to by było na wszystko. Trzymajcie się cieplutko. Życzę Wam miłego dnia i dużo, dużo czasu na krzyżyki. Pa!